Przed Wami trening z ketlami. Przedstawię Wam jedną serię, a Wy zrobicie jeszcze kolejne trzy. Potrzebujemy dwa ketle. Ja mam dwa ketle osiem kilo. I zaczynamy od zabrania dwóch, oczywiście po rozgrzewce. I zaczynamy spacerem farmerem. Czyli przechodzimy w jedną, drugą stronę. I jeszcze dwie rundy. Wydaje się proste, ale tak naprawdę jest obciążenie. Ok. Kolejne ćwiczenie będzie również z dwoma hantlami, ketlami i robimy martwy ciąg. Bierzemy ketle w dwie dłonie. Nogi szerokość bioder, prosto plecy, ściągnij łopatki, mocny brzuch i skłon w przód i do góry. I powtarzamy piętnaście razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Pamiętajcie, żeby trzymać proste plecy. Osiem. Pełny wyprost. Dziewięć, dziesięć, jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa i ostatni raz. Ok, odkładamy. Kolejne ćwiczenie, przysiad squat, również z dwoma hantlami, które również trzymamy po boku. Nogi mamy na szerokość bioder. O, tu się ustawię. I staramy się być jak najdalej do tyłu. Prosto plecy trzymamy, spinamy pośladki, napinamy brzuch. Też piętnaście razy. Dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze dziesięć. Proste plecy, całe stopy przyklejone do podłogi.
I ostatnia piątka. Luźno ręce, prosto plecy. Jeszcze tylko trzy zostały. Trzy, dwa i ostatni. Ok. Do kolejnego ćwiczenia potrzebujemy tylko jeden kettle. Trzymamy go oburącz przed sobą. I na przemian wykrok do tyłu po piętnaście na stronę. Dwa. I też do wyprostu. Trzy. Kolana, kąt prosty. Cztery. Schodzimy nisko, tak jakbyśmy chcieli uklęknąć nogą z tyłu. Pięć. Sześć. Osiem. Mocny brzuch, tak żeby trzymać stabilnie tułów. Dziewięć. Dziesięć. Jeszcze zostało po pięć. Pięć. Cztery. Odstawiamy nogę w linii bioder, a nie nogę za nogę. Jeszcze po dwa. Ostatni raz. Jeszcze druga noga. Ok. I zostało nam jeszcze jedno ćwiczenie, które robimy również z jednym ketlem. Stajemy szeroko. Zabieramy ketla oburącz, ściągamy łopatki, mocno brzuch i robimy sumo squat. piętnaście. Raz, dwa. Z ketlem nic nie robimy, tylko go trzymamy. Cztery, pięć. Dół nisko, jak najniżej. Proste plecy. Osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze pięć, cztery, trzy. Ostatnie dwa. Odkładamy ketla. Pierwsza seria za nami. Robicie przerwę minutę i jedziemy kolejną.